Sanatorium Milości. Joanna Dyrkacz i Mariola spotkanie za oceanem. Joanna Dyrkacz była gwiazda Sanatorium Milości 5. Program przyniósł jej rozpoznawalnosc, która kuracjuszka wykorzystuje w swojej działalności charytatywnej. Asia ma za sobą nie tylko karierę w modelingu, ale też spory bagaż złych doswiadczeń. W jej życiu było wiele trudnych momentów, było uzaleznienie od narkotyków, był alkohol, przemoc, a nawet próba samobójcza. Był taki miesiąc, kiedy bardzo dużo pilam. Byłam wtedy sama i próbowałam odebrać sobie życie. W sumie już nie powinnam żyć. Miałam transfuzję krwi, chodziłam przez 6 miesięcy na terapię, opowiadała o swoim życiu seniorka w programie Sanatorium Milości. Joanna Dyrkacz kilka lat temu wróciła ze Stanów Zjednoczonych, gdzie mieszkała od 20 roku życia. Urodziła się w Warszawie i tu prowadzi swoja fundację. Jednak jej synowie zostali za oceanem. Pod koniec marca Asia poleciała do Stanów. Znalazła czas, by spotkać się tam z inną uczestniczką sanatorium Mariola Baruk. Mariola była uczestniczka 4 edycji programu. W rozmowie z Marta Manowska opowiedziała, że uciekła z Polski w 1982 roku. Z mala córka na rekach wsiadła do samolotu, by uciec przed mężem, który stosował wobec niej przemoc. Ni stat, ni zowad zostałam pobita, bo coś mu się nie podobało. Co zrobiłam źle? Gdy to zaczęło się powtarzać. Byłam zszokowana, nie wiedziałam, co mam robić. Wstyd było mi się przyznać, do momentu, gdy miałam tego podziurki w nosie i powiedziałam, że trzeba odejść, mówiła Mariola. Za oceanem musiała zbudować życie od nowa. Pracowała ciężko, by utrzymać siebie i córkę. Obie kuracjuszka Joanna i Mariola mają za sobą trudny czas emigracji, walki o siebie i wreszcie sukces. Nic dziwnego, że postanowili się spotkać. Na Facebooku Marioli Baruk pojawiły się wspólne zdjęcia jej i Asi Dyrkacz. Kuracjuszka z Sanatorium Milości 5 postanowiła odwiedzić Lucy w New Jersey, gdzie mieszka od wielu lat. Panie pochwalili się tym, jak spędzili czas w jednej z tamtejszych restauracji. Podczas wypadu seniorkom towarzyszyła córka pani Marioli, Margaret. Kuracjuszki miały okazję porozmawiać m.in. o tym, jak wyglądały ich początki w Stanach Zjednoczonych. Warto przypomnieć, że Joanna Dyrkacz podobnie jak Lucy, spędziła w USA dużą część swojego życia. Asia jest niesamowicie interesująca osoba. Rozmawialiśmy o trudnych początkach w życiu w Stanach, a także o wspaniałej przygodzie, jaka było Sanatorium Milości. Dużo nas leczy. W końcu USA dało nam twarda szkole życia, skomentowała spotkanie Mariola w rozmowie z telemagazynem.